Akcja.
W sobotę rano Indianka napiekła bułeczek z sosem. Zjedliśmy z ojcem, a potem wyszedł. I tyle go widziałam.
Po prostu wyszedł.
No tak, właśnie tak po prostu. Obudziłam się w niedzielę, jego nadal nie ma, ale nie przejęłam się tym. Pomyślałam, że pewnie poszedł w cuk.
Czemu, skoro może pić w domu? No chyba, że trułaś mu dupę.
Słowem się nie zająknęłam, słuchaj. Zresztą <laughs> nigdy mu nie wyrzucałam, że pije. A w niedzielę wieczorem nadal go nie było.
I co, nic nie wydarzyło się? Żadnego incydentu, który mógłby go do tego popchnąć?
Jak kłótnia? Nie, nie, nie. Kłócimy się, ale nie.
Mhm. To może potrzebował od ciebie odpocząć?
Miło, że to mówisz.
Czyli nie przypominasz sobie nic nietypowego?
Oprócz tego, że zatrudnił dziewczynę bez zgody i zapytania mnie o to, to w zasadzie nie. No i zresztą kilka dni później zniknął, tak?
Nie chcesz jej tu?
Indianka w moim domu. W dodatku kucharka. My przecież z ojcem w ogóle nie jadamy posiłków razem.
No tak, ale teraz masz super ciepłe bułeczki. To chyba miło, co?
Dla ciebie tak. <laughs> Bo ty tutaj jesteś na chwilę. Zaraz sobie pojedziesz.
Nie zaczynaj.
A, wiesz co, ty i twój mąż średnio mnie interesujecie, ale chciałabym czasami widywać wnuczkę.
To teraz ją widzisz.
Złamałaś ojcu serce tym wyjazdem.
To nie jest sprawiedliwe.
Byłaś jego pupilką, nie udawaj, że nie wiesz.
Wolałabym myśleć, że rodzice kochają swoje dzieci porówno.
W Mikołaja pewnie też wierzysz, co? Jeszcze? Gdybyś miała więcej dzieci, przekonałabyś się, że nie kocha się ich tak samo. Moja matka hołubiła Mary Fay, a ty byłaś pupilką ojca i złamałaś mu serce.
A co miałam zrobić? W Colorado Billowi zaproponowali 2 razy więcej pieniędzy. Myślisz, że ojciec sam nie skorzystałby z takiej okazji?
Twój ojciec w życiu by nie wyjechał z Oklahomy.
Ale dał mi swoje błogosławieństwo.
Tak ci powiedział.
O tak, to teraz będziesz mi mówić, co on mówił za moimi plecami. No słucham.
Twój ojciec nigdy nic nie mówił za twoimi plecami, poza tym, że złamałaś mu serce i uważał, że masz talent pisarski.
W życiu by nic takiego nie powiedział. Gówno, prawda.
Gówno, prawda?
Naćpałaś się! Tak? Słucham. Co brałaś?
Lek zwiotczający.
Nie będę od nowa przez to przechodzić.
Co?
Pieprzone prochy, policja, telefony nad ranem, że ktoś stoi ci pod oknem. Cały ten cyrk!
Ale ja przecież muszę brać te leki.
Ale mnie to nie obchodzi, nie będę jeszcze raz przez to przechodzić!
Ale teraz mam naprawdę dobry powód, rozumiesz? Boli mnie, rozumiesz to?
Z powodu ust.
Tak. Z powodu ust. Mam raka, który pali moje usta, rozumiesz to? Nie udawaj, że nie wiesz! Kiedy ja się rozchorowałam, nie miałaś czasu przyjechać. Ale twój ojciec zginął. Pojawiasz się natychmiast.
Stop, dziękuję.